Cześć, Bartek z tej strony. Dzisiaj Was nauczę swingu. Swing jest, swing ketlem jest to ćwiczenie balistyczne, za którym celem stoi wzmocnienie jakby określonej czasami tylną taśmą. Generalnie chodzi nam o wzmocnienie pośladków, tyłu uda, pleców przede wszystkim. I jest to ćwiczenie właśnie bardzo dynamiczne, balistyczne, kształtuje moc przede wszystkim. E, bardzo dużo osób robi ten błąd, że mm, robi to jako ćwiczenie na, jakby na bardziej na uda, na przód uda albo bardziej na ręce. I postaram się tak to zaprezentować, żebyście zrozumieli, jak wykonać to poprawnie, żeby ćwiczenie spełniało swoją funkcję. E, żeby odpowiednio się w ogóle ustawić do swingu, stajemy w takim e, trójkącie, tak żeby mniej więcej dystans między ketlem a stopą, a między obiema stopami był mniej więcej równy, czyli to jest taki trójkąt równo, e, równoboczny. Ok? I z tej pozycji zawsze zaczynamy i w tej pozycji zawsze kończymy. Staramy się mocno wypiąć pośladek do tyłu, ok? Czyli nie zginamy się jakby stricte tutaj z tułowia. Chcemy przede wszystkim pracować tutaj biodrami, miednicą, ok? W ten sposób poczujemy tutaj rozciąganie z tyłu uda. To jest znak, że generalnie jesteśmy w dobrej pozycji do generowania dużej siły właśnie tutaj z tej grupy mięśniowej. Ok? Czyli wypychamy pośladki do tyłu, trzymamy ketla, delikatnie jakby ściągamy go na siebie, delikatnie go przechylamy, ściągamy go tu między nogi, trzymając plecy mniej więcej prosto i odkładamy go w to samo miejsce. To jest e, właśnie takie zbieranie z ziemi i odkładanie go na ziemię. Ten element zawsze robimy w ten sam sposób. Dużo osób robi tak, że e, tu gdzieś go łapie i dopiero zaczyna robić swing. Nie, staramy się zawsze z tej takiej atletycznej pozycji, pośladek do tyłu, chwytamy ketla tu i dopiero z tej pozycji zaczynamy i w ten sam sposób odkładamy. Ok, omówiliśmy już e, ściąganie go z ziemi i odkładanie, czyli staram się ten element zawsze wykonywać na początku i pod koniec każdej serii swingów. E, teraz sam swing. E, najłatwiejsze porównanie swingu do jakiegokolwiek innego ćwiczenia to jest tak naprawdę wyskok, bo gdy robimy swing, To jest dokładnie ten sam ruch. Jakbyśmy chcieli przygotować się do skoku i wyskok, ok? Czyli to jest ruch tutaj i tu, ok? Dużo osób robi to w ten sposób, że stara się tu mocno ciągnąć samymi rękami, albo robi przysiad i stara się jakby wstać do góry z samym, z samych tutaj mięśni grupy czworogłowych. A nam właśnie chodzi o to, żeby się wybić tu z całej jakby grupy nóg, głównie z tej właśnie tylnej części, ok? Czyli chwytamy sobie, staram się ketla wsadzać głęboko między nogi. Często też osoby ściągają ketla bardzo nisko i wtedy wygląda to tak, taki koci grzbiecik. Wtedy nie do końca będziemy pracować tak, jakbyśmy chcieli, ok? Drugim błędem najczęstszym jest bardzo mocne przechylanie się do tyłu. Generalnie chcemy kończyć w pozycji pełni wyprostowanej, z napiętymi mięśniami pośladkowymi, z napiętymi mięśniami ud. Zamykamy sobie tutaj kolana, zamykam biodra. Często osoby kończą gdzieś tu, w takiej pozycji, takiej. Tego generalnie nie chcemy. Chcemy pełną taką pozycję, tak abyśmy mieli właśnie zrobić skok, czyli ok, to jest ta pozycja w pełni wyprostowana, tak jakbyśmy chcieli wyskoczyć do góry. Zaprezentuję jeszcze raz. Ok. Wyobraźcie sobie, że wasze biodra to jest taka cięciwa łuku, którą chcecie naprężyć i mocno wystrzelić do przodu. Na tym polega swing. To jest swing oburącz. Jednorącz wygląda dokładnie tak samo. E, troszkę bardziej angażuje tutaj mięśnie brzucha, żeby się nie skręcać. Ok, zaprezentuję. Ok. Jest to dokładnie to samo, tylko trzymamy w jednej ręce. Możemy jeszcze zrobić dwa ketle, każdy w jednej ręce. Tak będzie wyglądało to dokładnie tak samo, z troszkę szerszą postawą. Ok?